W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Tczewie można już składać wnioski o dodatek węglowy. Dla gospodarstwa domowego wynosi on 3000 zł.
Jest bardzo duże zainteresowanie dodatkiem węglowym, rejestrujemy bardzo dużo wniosków. No, w dniu dzisiejszym jest około już 260 wniosków nawet zarejestrowanych, także jest bardzo duże zainteresowanie naprawdę.
Poprawnie uzupełniony i kompletny wniosek składa się do 30 listopada bieżącego roku.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej otworzył kilka stanowisk obsługi interesantów w siedzibie przy ulicy 1 Maja i otworzył również dodatkowy punkt przyjmowania wniosków przy ulicy Łaziennej 5 Forum Inicjatyw Społecznych i tam te wnioski można składać. Jeżeli chodzi o same wnioski, nie są one szczególnie trudne. Jeżeli ktoś składał wniosek o dodatek osłonowy, to można powiedzieć, że jest to wniosek bliźniaczy, tyle że łatwiejszy, ponieważ pominięta jest cała część związana z dochodami. Dodatek węglowy jest świadczeniem, które jest niezależne od dochodu, wobec czego te dane są zbędne. Wobec czego we wniosku należy wskazać członków gospodarstwa domowego, należy wskazać główne źródło ogrzewania, o ile jest ono węglowe, i wskazać, jaki rodzaj jest to budynku, czy to jest budynek jednorodzinny, czy budynek wielorodzinny, czy budynek zasilany z lokalnej sieci ciepłowniczej. Póki co żadnych większych wątpliwości nie zaobserwowaliśmy. Jeżeli chodzi o sposób pełnienia wniosków, też raczej on nie budzi jakichś trudności szczególnych dla osób, które te wnioski pełniają. W ciągu pierwszych 3 dni wpłynęło blisko 500 wniosków, dzisiaj jest już ich ponad 700, więc widać, że tczewianie gremialnie ruszyli po to świadczenie. Wnioski składać można do końca listopada bieżącego roku. Zgodnie z przepisami ustawy o dodatku węglowym na wypłatę tego świadczenia gmina ma 30 dni, więc wypłata wszystkich świadczeń powinna zamknąć się w tym roku. Niezwłocznie po otrzymaniu transz środków na ten cel będziemy je realizować.
I czy te 3000 to jest taka realna pomoc?
No, mi się Chyba raczej nie, bo węgiel jest drogi, nie?
Ile teraz?
A na całą zimę, no to za 3000 licząc tona węgla, no to na całą zimę nie starczy, tak?
Ile pani potrzebuje ton?
7.
Na razie urzędnicy wypłacają jedynie dodatki węglowe. Jeśli chodzi o pozostałe paliwa, m.in. pelet czy gaz LPG, projekt jest jeszcze w fazie procedowania.